Przypadkiem spotkaliśmy Państwa tutaj na drodze do Amatrice. Proszę powiedzieć, czy Państwo, bo widzę sprzęt i ten sprzęt nas zainteresował, czy Państwo bierzecie udział w poszukiwaniach, czy trafiliście tu zupełnie przypadkiem?
Znaczy tak, ogólnie byliśmy tak jakby na urlopie we Włoszech, wspinaliśmy się w Alpach i w Dolomitach i dziś rano usłyszeliśmy o trzęsieniu ziemi, a że w Polsce należymy do grupy ratownictwa specjalistycznego Search and Rescue Poland, która zajmuje się ratownictwem jaskiniowym, ratownictwem przemysłowym i szeroko pojętymi, zastosowaniem szeroko pojętych technik linowych. Także postanowiliśmy przyjechać tutaj i sprawdzić, co się dzieje, zapytać, czy jesteśmy potrzebni, czy, czy może przyda się nasza pomoc i zaoferować jakoś swoje ki- kilka naszych rąk do pracy.
Czy ręce do pracy młodej osoby, która jest niewiastą, mogą się przydać w tak trudnych warunkach i co się robi wtedy?
Myślę, że jak najbardziej. My jesteśmy ratownikami wysokościowymi, ja dodatkowo jestem ratownikiem medycznym, więc mamy troszkę sprzętu. Nie przygotowaliśmy się na to tak, jak e, powinniśmy, prawda? Kto by się spodziewał, że na urlopie e, będziemy musieli, e, znaczy będziemy musieli, będziemy chcieli pomóc, prawda? E, ale myślę, że jak najbardziej każda para rąk jest potrzebna, dlatego tu jesteśmy, prawda?
Proszę powiedzieć, co się robi wtedy? Jak to wygląda? Znaczy my widzieliśmy w tej chwili z kamerą, nasi widzowie widzieli, już widzieli, bo relacjonowaliśmy im tam, co się dzieje w jednej z tych, chyba tej, która najbardziej ucierpiała miejscowości. To właściwie jest sterta gruzu miejscami. Byliśmy również świadkami tego, jak ratownikom wydawało się być może, bo niektórzy mówią, czasem się wydaje, bo się chce usłyszeć te głosy. Co się wtedy robi, jeżeli się jest świadkiem takiego, takiego, nie tylko świadkiem, jeżeli się jest świadkiem, ale w ekipie się jest?
Jeśli bierze się udział w takiej akcji poszukiwawczo-ratowniczej, tak, no to jest ogrom, ogrom ról do, do spełnienia, tak? Są potrzebne na pewno ta, także ręce takich niewiast, jak już pani zauważyła, e, która e, potrafi, potrafi udzielić pierwszej pomocy, tak? Jeżeli jest znaleziony ranny, no to wiadomo, może być w najróżniejszym stanie, czasami trzeba go opatrzeć mniej lub bardziej, czasami jest w takim stanie, że ciężko jest go przetransportować. Nasza, nasza grupa akurat specjalizuje się w takich działaniach, kiedy poszkodowany jest, nie jest w stanie sam, sam się poruszać i trzeba go wydobyć z, z jakiegoś niebezpiecznego, trudno dostępnego terenu. I właśnie w, w takich sytuacjach możemy się przydać i oferujemy swoją pomoc.
Czyli co, przerwali Państwo urlop? Po prostu zrezygnowaliście z dalszej części urlopu?
Jak najbardziej.
Tak.
Czy jak będziecie, co będziecie robić, jak działać, co, co się robi, jeśli się chce pomóc w takich momentach, bo tam jest bardzo dużo ratowników, dla nas laików tak się wydaje, że a są doskonale zorganizowani i są różnych kolorów, że tak powiem potocznie, czyli są i żołnierze, są i ratownicy stricte, są um, Jest straż pożarna. Proszę powiedzieć, co zrobicie, żeby móc pomóc?
Znaczy, jako że tutaj jesteśmy prywatnie, nie mamy swojego sprzętu, który zazwyczaj jest stosowany w tego typu akcjach, tylko e, trochę naszego sprzętu sportowego. E, także postaramy się e, znaleźć dowództwo i e, po prostu dowiedzieć się, gdzie e, ewentualnie są niedobory rąk do pracy, tak? Nie, nie mamy jakichś wielkich, wygórowanych ambicji, nie musimy specjalnie pomagać w, tylko w tych dziedzinach, na których się najlepiej znamy, ale po prostu nawet przy e, najprostszych zadaniach, jak e, nie wiem, o właśnie opatrywanie rannych, ewentualnie pomoc w, w poszukiwaniu ich, e, czy też e, w, po, po, pomoc w zorganizowaniu jakiegoś zaplecza socjalnego dla, dla tych rannych, czyli cokolwiek e, będzie trzeba do, będzie trzeba zrobić, w tym pomożemy, tak? Postaramy się, jeśli, jeśli e, będą chcieli naszej pomocy, tak.
Myślimy, że każde ręce do pracy się przydadzą, a zwłaszcza, że to nie są ręce, po prostu ręce do pracy, tylko państwo są zawodowcami, fachowcami. Jak się okazuje, Polaków spotykamy wszędzie we Włoszech, nie tylko tych, którzy są na wakacjach, ale również tych, którzy, jeśli są nawet na wakacjach, a mają do tego predyspozycję, ich mają chęci, to po prostu przybie-, przybywają tam, dokąd, gdzie ich potrzeba. A tutaj z pewnością jesteśmy o jakieś dwa kilometry od miejscowości Amatrice, na drodze do Amatrice jest późny wieczór i liczymy na to, że i Polacy nasi będą mogli wziąć udział w tej akcji ratunkowej, bo będą na pewno potrzebni.
Dobra. Mówisz, że to jest ten Bobcat?
Tak.
Anybody but the uh, emergency
Ce l'abbiamo, dai.
Quando è pronta, quando arrivi qua?
Arrivo subito. Quella ce l'hai, c'hai quella finestra, c'hai tutte le salse.
No, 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 vabbè, andiamo. Questa qua adesso che non c'è nessuno ce l'hai.
Posso?
Occhio! Occhio!
Ok, ok, va bene, mo vedo un attimo, poi mi sgancio quando si sganciano loro, anche perché dovrò andare col Vincenzo alla macchina un po' più vicina, perché le navette non passano. Grazie, ciao.
Allora, qua deve uscire in mezzo, eh. Da dritto? Dritto giù. Allora, qua deve uscire in mezzo.
Come sta a fare?
Aspetta! Per favore, per favore, per favore. Cioè ve lo sto chiedendo per favore, è da stamattina, da stamattina che ve lo sto chiedendo per favore.
Sì, certo.
Forza. Da stamattina.
Questo non lo posso perdere ogni volta.
Per favore, vi dovete spostare.
Chyba dobrze. Ja wiem, że grają. Tak. Ale są ludzie beznadziejni jednak. Zobacz na tego idiota.